Wiosną 43 roku Czesław Miłosz pisze cykl poetycki Świat poema naiwne. Jest to wydarzenie bez precedensu, bo w samym epicentrum wojny, w samym epicentrum olbrzymiej historycznej tragedii powstaje cykl wierszyków niemalże jak dla dzieci, jak z dziecięcej czytanki. Dzień dobry, witam Was ponownie i zapraszam tym razem do spotkania z Miłoszem i cyklem, tutaj w takim wydaniu, z cyklem poetyckim Świat poema naiwne. Jak zwykle będzie to raczej wprowadzenie. Chciałbym powiedzieć o kilku najważniejszych rzeczach i może kilku mniej ważnych. I zacznijmy od samych faktów. Tak jak powiedziałem, w roku 43 Miłosz pisze cykl poetycki Świat poema naiwne. I jest to wydarzenie o tyle zaskakujące, że w środku wojny nikt tak nie pisał. W tym cyklu nie ma ani słowa dosłownie o wojnie, nie ma żadnych nawiązań do tragicznych wydarzeń, które rozgrywały się codziennie na oczach Miłosza. Ale to, co jest istotne, ten cykl ukazuje się drukiem dopiero w roku 45, oczywiście po zakończeniu wojny. I ukazuje się w tomie zatytułowanym Ocalenie. To jeden z najważniejszych tomów w polskiej liryce. To jeden z najważniejszych tomów w polskiej liryce również XX wieku. I żeby zobaczyć Miłosza w pełni, trzeba sobie uświadomić, że w tym tomiku znajdują się również wiersze z cyklu Głosy biednych ludzi. I ten cykl jest zupełnie inny w wymowie. Mamy dwa cykle liryczne, do tego jeszcze kilkanaście innych wierszy. I te dwa cykle liryczne to są, można powiedzieć żartobliwie, dwa różne Miłosze, dwa różne spojrzenia Miłosza na świat. Mówię o tym, byście nie myśleli, że gdy będziemy opowiadać o tym cyklu Świat poema naiwne, to jest tam zawarty cały Miłosz. Miłosz w cyklu Świat poema naiwne próbuje dać odpór złu, próbuje znaleźć odpowiedź na najważniejsze metafizyczne pytania.
Ale zanim powiemy sobie coś więcej o tym cyklu, może właśnie należałoby powiedzieć, czym w ogóle jest cykl liryczny. W kilku słowach, bo rzecz jest skomplikowana, ale z cyklem lirycznym macie do czynienia zwykle tam, zawsze tam, gdzie wiersze, zbiór jakichś wierszy układa się w koherentną całość, w spójną całość, tak? Gdzie mają jakąś dominantę. Dominantą może być temat, bohater, jakiś motyw, wątek, idea przewodnia, a bardzo często kilka tych rzeczy naraz. Dalej, w cyklu lirycznym, czy cyklu poetyckim, wiersze układają się w pewien określony porządek. Każdy wiersz ma swoje określone miejsce. I rzecz bardzo ważna, sensy cyklu lirycznego nie są tylko sumą sensów poszczególnych wierszy. Ale właśnie by dotrzeć do sensu cyklu lirycznego, trzeba zobaczyć w nim tę całość i zobaczyć jakiś sens nadrzędny. Takim cyklem lirycznym z pewnością są Treny Kochanowskiego, z pewnością Vademecum Norwida. I myślę, że ten trzeci, najważniejszy w naszej historii, obok tych dwóch, w naszej historii literatury, to jest właśnie Świat, poema naiwne. Niezwykle spójny, niezwykle przejrzysty, ale również niezwykle ironiczny, bo Miłosz, dając tytuł Świat, poema naiwne, wziął już całość w ironiczny nawias. I to, że te wierszyki są proste, a zaraz będziemy je czytać, niech was nie zmyli, ponieważ prostota u Miłosza najczęściej jest złudna. I to, co widzimy na powierzchni wiersza, to jest dopiero początek. Sam Miłosz napisał o swoich wierszach w rodzinnej Europie: „Moje poema naiwne o nieco łudzącej prostocie jest traktatem metafizycznym”. Zobaczcie, już sam Miłosz widzi swój zbiór jako traktat metafizyczny, a więc pewną rozprawę również. Mówimy o traktatowości poezji Miłosza. Przejdźmy do rzeczy. Pomówmy już o samych wierszach. Mamy 20 wierszy napisanych jedenastozgłoskowcem, które się rymują. Są to proste rymy, w których mamy proste słownictwo. Wiersze jakby wyjęte z dziecięcej czytanki, które tworzą też pewnego rodzaju opowieść. Nie możemy powiedzieć, że opowiadają, bo wiersze nie opowiadają, ale mamy tu jednak jakąś wydarzeniowość. Widzimy dzieci, które wracają ze szkoły, idą dróżką, przychodzą do domu, mijają furtkę, czeka na nich ojciec, dzieci wchodzą przez ganek do jadalni, później widzimy te dzieci, które rysują jakieś obrazki, nad wszystkim czuwa ojciec, który tłumaczy im świat. Wreszcie mamy wyprawy do lasu, gdzie mają miejsce jakieś groźne wydarzenia, to jest wiersz Trwoga, później jest Odnalezienie i końcowy wiersz 20, Słońce. W tym cyklu 20 wierszy trzy są wyjątkowe. Centralnie położone: wiara, nadzieja, miłość. W swój cykl liryczny Miłosz wplótł trzy wiersze poświęcone trzem cnotom teologalnym. To są trzy cnoty, które pojawiają się w hymnie świętego Pawła, hymn do miłości, tak? Ale tutaj też tytuł nie powinien was zwieść. To nie są wiersze stricte religijne, to nie są wiersze, które omawiają w sposób katechizmowy prawdy wiary, ale przenoszą pojęcia chrześcijańskie na grunt filozofii. Myślę, że dobrze by było sięgnąć teraz po pierwszy wiersz, żeby to wszystko, co powiedziałem, znalazło jakiś grunt i żebyśmy mogli pójść nieco dalej. Droga. Tam, gdzie zielona ściele się dolina i droga trawą zarosła na poły, przez gaj dębowy, co kwitnąć zaczyna, dzieci wracają do domu ze szkoły. W piórniku, który na wskos się otwiera, chrobocą kredki wśród okruchów bułki i grosz miedziany, który każdy zbiera na powitanie wiosennej kukułki. Berecik siostry i czapeczka brata migają między puszystą krzewiną. Sójka skrzekocząc po gałęziach lata i długie chmury nad drzewami płyną. Już dach czerwony widać za zakrętem, przed domem ojciec wsparty na motyce. Schyla się, trąca listki rozwinięte i z grządki całą widzi okolicę. Na przykładzie tego jednego wiersza można już zauważyć kilka cech. Po pierwsze, tak jak mówiłem, proste słownictwo. Ten wiersz będzie zrozumiały dla dziecka. Ale też zobaczcie, że jest to świat widziany oczyma dziecka. To jest świat bezpieczny, znajomy, świat, w którym wszystkie rzeczy są na wyciągnięcie ręki. To jest świat swojski. I taki świat, gdzie wszystko znajduje swoje miejsce, tak naprawdę jest światem mitu. Wracamy do pewnego pierwotnego porządku wydobytego z pamięci. Tak jak te dzieci, które wracają ze szkoły. Oczywiście ze szkoły. Jest to świat niesłychanie zmysłowy. Tutaj wszystko widać dosłownie. Mamy feerię barw, mamy dźwięki, mamy rzeczy, które są namacalne, mamy też coś, co sugeruje jakiś smak, bo okruchy bułki. I to jest chwyt trochę jak z Schulza. Bruno Schulz tak opisywał rzeczywistość, zanurzał się właśnie w jej zmysłowość. Ale od razu chciałem zwrócić waszą uwagę, że ta naiwność wiersza jest pozorna i myląca. Powtórzę, naiwność tego wiersza jest pozorna i myląca. Na tym polega ironia Miłosza. Bo już pojawiają się tutaj rzeczy, które wymagają naszej uwagi.
Piórnik, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, który na wskos się otwiera. Nie ma takiego słowa na wskos. Ono brzmi archaicznie, ale takiego archaizmu nie było. Tutaj przebija jakby słowo na wskroś, ale równocześnie na skos. Pytanie, jak otwiera się piórnik i czemu Miłosz zastosował taki chwyt? Co więcej, w tym piórniku chrobocą kredki. Zakładamy, może nieświadomie, ale to gdzieś jest, że skoro te kredki chrobocą, to znaczy, że jest jakiś ruch, jest jakiś poruszyciel. Powiecie, to oczywiste, po co o tym mówić? Ale ten chwyt jakiegoś ruchu, za którym ktoś stoi, w tym cyklu wierszy pojawia się wielokrotnie. No i właśnie, wśród okruchów bułki. Ja powiedziałem, te wiersze nie nawiązują wprost do wojny, ale zobaczcie, ślady pewnej wyobraźni, tak jakby powiedział Różewicz, małej kamiennej wyobraźni, takiej skażonej przez wojnę, złamanej przez wojnę. Czym był okruch bułki w czasie wojny, prawda? Te ślady odwołują do czegoś, co w 1943 roku było bardziej znajome, ale zostają wpasowane w świat, który był, ale przeminął. Te okruchy bułki, które są tutaj jakimś nadmiarem, tak? Bo ktoś nakruszył do piórnika. I znowu element jakiegoś rytuału. I grosz miedziany, który każdy zbiera na powitanie wiosennej kukułki. Przyznam, że nie spotkałem się z takim zwyczajem. Nie wiem, czy Miłosz w rodzinnym Wilnie, czy właśnie na Litwie spotkał się z takim zwyczajem, czy go wymyślił. Nie wiem. Ale to, co wiem, co tutaj się pojawia, pozornie bezpieczny, łagodny świat ma już w sobie ślady jakiegoś zewnętrznego zagrożenia. Sójka skrzekocząc po gałęziach lata. Zauważcie, sójka w lesie jest takim leśnym policjantem. Nie wiem, na ile jest to jeszcze taka wiedza ogólna. Moje pokolenie jeszcze wiedziało, że sójka, która krzyczy w lesie, ostrzega przed jakimś niebezpieczeństwem. No i właśnie, kto tu jest niebezpieczeństwem? Czy dzieci są ostrzegane? Czy to one, wracając, stanowią niebezpieczeństwo? I długie chmury nad drzewami płyną. W tym wszystkim jest jakiś porządek, góra-dół. Chmury są u góry, ale te chmury niosą też ze sobą cień. Tego cienia u Miłosza jest bardzo dużo. I drugi porządek, który nieustannie tutaj powraca. Świat bliski, świat daleki. Świat swojski i świat obcy. To, co jest zaznajomione bezpośrednio przez zmysły i to, o czym się dowiadujemy, co jest odległe.
I od razu sobie tutaj dopowiedzmy przy tym wierszu. Wyciśniemy go jak cytrynę. Już w tym wierszu widać, że Miłosz jest niesłychanie intertekstualny. Miłosz, mówimy, Miłosz jest poetą powtórzeń. Miłosz powtarza sam po sobie wielokrotnie, ale nawiązuje też kunsztownie do wielu innych pisarzy. Tak jak wspomniałem, Świat poema naiwne w tomie Ocalenie towarzyszy innemu cyklowi, Głosy biednych ludzi. I porównuje się te dwa cykle do dwóch cykli poetyckich Williama Blake'a. Miłosz do tego się wprost przyznawał. Pieśni niewinności i pieśni doświadczenia. Też to rozpięcie pomiędzy światem wyniesionym z dzieciństwa, a światem, w którym pozbywamy się złudzeń i w którym zło zdaje się dominować. Tutaj z całą mocą podkreślam, że nie dominuje, zdaje się dominować, bo to jest zawsze bardzo ryzykowne. Ale też bliższym wam z pewnością obszarem nawiązań, takim oczywistym źródłem jest Pan Tadeusz Mickiewicza. I Miłosz otwarcie przyznawał się znowu, że Miłosz jest dla niego takim arcywzorcem. Miłosz mówił o Panu Tadeuszu, że jest to metafizyczny poemat, w którym mikrokosmos świata szlacheckiego jest odbiciem makrokosmosu. I zobaczcie, w następnym wierszu, nie będę już czytał w całości, ale są słowa: Klamka jest z drzewa, gładka tak jak bywa, drzewo wytarte ujmowaniem ręką. Pod klamkę lubi skradać się pokrzywa, a żółty jaśmin jest tu latarenką. Zwracam waszą uwagę na pokrzywę i czytamy w Panu Tadeuszu. Podróżny stanął w jednym z okien, nowe dziwo. W sadzie na brzegu niegdyś zarosłym pokrzywą był maleńki ogródek ścieżkami porżnięty, tak? Tych momentów jest dużo więcej, ale zauważcie, że widzimy tutaj świat, gdzie centralnie położony jest dom. I ten dom, z tego domu rozlega się widok na okolice. Co więcej, nad domem, obok domu stoi ojciec i to on panuje nad okolicą. To on, tak jak w wierszu Droga, opiera się o motykę, schyla się, trąca listki rozwinięte i z grządki całą widzi okolicę. Ojciec jest tutaj gwarantem pewnego porządku. Jest kimś, kto roztacza swoją opiekę. Jest jakąś figurą Boga, możemy się domyślać. I no właśnie, kolejny wiersz, Ganek. Ganek na zachód drzwiami obrócony, ma duże okna, słońce tutaj grzeje. Widok szeroki stąd na wszystkie strony, na lasy, wody, pola i aleje. Ale w kolejnej zwrotce, w ostatniej zwrotce czytamy: tutaj brat z siostrą nad małym stolikiem klęczą, rysując wojny i pogonie, i pomagają różowym językiem wielkim okrętom, z których jeden tonie.
Nie wprost, ale symbolicznie. Pojawia się tutaj wielka historia. U Miłosza zresztą okręty, korable są jakimś sygnałem takiej baśniowej historii. I zobaczcie, to te dzieci rysują okręt i dokonuje się tutaj jakieś zło. Ten okręt tonie. A więc tak jakby wniosły ze sobą z tej odległej krainy, gdzieś ze szkoły, echa dalekich wydarzeń. W tym świecie zło istnieje. To nie jest świat sielankowy, gdzie zło by było nieobecne, ale ono przyjmuje swego rodzaju kształty. W wierszu Schody, tu już trochę przeskakujemy, czytamy: Żółte, skrzypiące i pachnące pastą stopnie są wąskie. Kto idzie przy ścianie, może bucikiem celować spiczasto, a przy poręczy noga ledwie stanie. Łeb dzika żyje, ogromny na cieniu. Najpierw kły tylko, potem się wydłuża i ryjem wodzi, węsząc po sklepieniu, a światło w drżących rozpływa się kurzach. Matka w dół płomień migotliwy niesie, schodzi z wysoka, przepraszam, schodzi wysoka, sznurem przepasana, jej cień do cienia dziczej głowy pnie się. Tak z groźnym zwierzem mocuje się sama. I teraz zobaczcie. Dosłownie rzecz biorąc, łeb dzika żyje, tak jest napisane. My wiemy, że żyje w oczach dzieci. Dziecko nie wie, że to, co widzi, może być ułudą. A tutaj jest ułuda takiego łba gdzieś przyczepionego do ściany, tak jak właśnie w dworach szlacheckich. I ten dzik sprawia wrażenie żyjącego. I jest jakimś symbolem zła. Kły, ryj, węszy, po sklepieniu czegoś szuka, ale wiemy, że to tak naprawdę cień dzika. Tutaj też ciekawa składnia, ogromny na cieniu. Nie cień dzika, a ogromny na cieniu. Otóż tutaj Miłosz nawiązuje niemalże wprost, choć w sposób znowu zawoalowany, do filozofii świętego Tomasza. Bo święty Tomasz pyta o istotę zła. I zdaniem świętego Tomasza zło jest cieniem dobra. Tam, gdzie widzimy jakieś zło, tak naprawdę zdaniem Akwinaty domyślamy się, że jest ono odbiciem czegoś znacznie większego. Ta idea zła jako cienia dobra jest jakąś przeciwwagą dla manicheizmu. Manicheizm, a więc w skrócie oczywiście uznanie, że zło i dobro w świecie są równoważne. Miłosz wielokrotnie przyznawał, że no, w jakimś sensie bywa manichejczykiem. Ale w tym świecie, gdzie, no właśnie, to zło zdaje się ogarniać świat, pojawia się matka.
I to matka światłem rozprasza mroki i jakby przegania tego dzika. Tu znowu pytanie, schodzi wysoka, sznurem przepasana. Zobaczcie, że znowu jakieś odległe nawiązanie do pana Tadeusza, bo tam wszystko jest przepasane. Przepasane to znaczy stanowi zwartą całość. Tak jak na początku pana Tadeusza czytamy, że wszystko przepasane jakby wstęgą, prawda? I w ten sposób Miłosz pokazuje, że świat to jest również, to są relacje między rzeczami, które są w sobie wzajemnie niezbędne, które stanowią element pewnej układanki, gdzie nawet rzeczy pozornie złe, które w danym momencie możemy traktować jako zagrożenie, one są w tym świecie istotne. I tutaj przechodzimy właśnie do tych trzech wierszy filozoficznych, które odbiegają od tej quasi-fabularności. Bo w wierszu Wiara czytamy: wiara jest wtedy, kiedy ktoś zobaczy listek na wodzie albo krople rosy i wie, że one są, bo są konieczne. Zobaczcie, potocznie wiarę traktujemy w kategoriach, no właśnie, konfesyjnych. Ktoś wierzy, ktoś nie wierzy. Wierzący to ten, który uznaje rzeczy niepoparte dowodami, ktoś, kto uznaje, nie wiem, istnienie Boga. Tutaj dyskusja jest zupełnie na innym poziomie. Wiara zostaje przeniesiona na pewien rodzaj spojrzenia na sposób istnienia świata. I u Miłosza, no właśnie, Miłosz jakby poprzez poezję odbudowuje naszą wiarę w realnie istniejący świat. Być może to zdanie jest najważniejsze z całości. Poprzez poezję Miłosz próbuje odbudować, chce odbudować wiarę w realnie istniejący świat. Bo zakłada, że tę wiarę ktoś zniszczył, podminował, naruszył. I dalej. Choćby się oczy zamknęło, marzyło, na świecie będzie tylko to, co było, a liść uniosą dalej wody rzeczne. Istnienie świata jest niezależne od naszej świadomości. Świat istnieje sam w sobie. Ale zobaczcie, że tutaj Miłosz już wchodzi w dialog z szeregiem innych koncepcji, z szeregiem innych pomysłów na istnienie świata. Chociażby tutaj ta gra wyobraźni to jest takie bardzo antyromantyczne. Powrót do rzeczy, powrót do świata, który istnieje niezależnie od naszego istnienia. I znowu kwestia zła. Wiara jest tak, że jeżeli ktoś zrani nogę kamieniem i wie, że kamienie są po to, żeby nogi nam raniły. A więc nawet to, co pozornie odczytujemy jako zło, tutaj znajduje swój porządek. Z jakiegoś powodu kamienie istnieją.
I dla mnie takim sednem poezji Miłosza w ogóle, już nie mówię o tym cyklu, jest wiersz Nadzieja. On w pewnym skrócie, w soczewce skupia najważniejsze kwestie. Nadzieja bywa, jeżeli ktoś wierzy, że ziemia nie jest snem, lecz żywym ciałem i że wzrok, dotyk ani słuch nie kłamie. Miłosz przekonuje nas, że to, co podpowiadają zmysły, jest prawdziwe. Że świat zmysłowy to jest świat taki, jaki istnieje realnie. Chociaż gdzieś od czasów Kartezjusza to przekonanie nie było takie oczywiste. I w zakończeniu wiersza przywołuje głos cudzy. Miłosz często jest poetą głosów cudzych. Niektórzy mówią, że nas oko łudzi i że nic nie ma, tylko się wydaje. Ale ci właśnie nie mają nadziei. Są inni, którzy uważają inaczej, że być może świata dookoła nie ma, ale jest iluzją, fantazmatem. Ale ci właśnie nie mają nadziei. Miłosz widzi w tym nie tylko jakiś koncept filozoficzny i coś do podyskutowania, ale widzi w tym zagrożenie dla fundamentu naszej etyki ostatecznie. Bo zobaczcie, jeżeli świata nie ma, to wszystko można. To znaczy nasze czyny, nasze dobro, nasze zło nie ma swojego ciężaru gatunkowego. I tutaj Miłosz widzi gdzieś początek zła, którego uosobieniem, ucieleśnieniem była druga wojna światowa. Szalone ideologie XX wieku, tak? Myślą, że kiedy człowiek się odwróci, cały świat za nim zaraz być przestaje, jakby porwały go ręce złodziei. To jest jakiś skrót oczywiście, słuchajcie, ale właśnie to, co jest istotne w cyklu lirycznym Miłosza Ocalenie. Z jednej strony jest to wszystko wzięte w cudzysłów i Miłosz zdaje sobie sprawę, nie chcę, żebyśmy myśleli, że są to wiersze dla dzieci, tak? Ale z drugiej strony właśnie próbuje odtworzyć porządek, który jest wydobyty gdzieś z pamięci i w który tak naprawdę chcemy wierzyć. Świat istnieje, bo pragniemy, by te rzeczy były, bo one są przedmiotem naszej czułości. Taki piękny cytat z profesora Aleksandra Fiuta. On jest świetnym podsumowaniem, choć równie dobrze mógłby służyć za wstęp.
Fundamentem poezji Miłosza jest niezłomna wiara, że świat istnieje niezależnie od najbardziej nawet subtelnych i wyrafinowanych spekulacji intelektu czy igraszek wyobraźni. O tym, że istnieje, świadczy bezpośrednio pięć zmysłów. Do tajemniczej istoty bytu, jego wnętrza, nie sposób zapewne dotrzeć. Jednakże, wbrew mniemaniom niektórych szkół filozoficznych, trudno zaprzeczyć, że ma on postać widzialną. I ostatnia rzecz. Wracam do punktu wyjścia. Mówiłem wam o tym tomie Ocalenie. Świat, poema naiwne, znalazł się w tomie Ocalenie i tytuł tego tomu ma charakter pewnego manifestu ideowego. Miłosz chce wierzyć, że poezja ocala. Chociaż jest to dla niego w pewnym momencie pytanie i wyzwanie. Ale Miłosz wierzy, że poezja może odbudować nasz związek z realnie istniejącym światem. Tak jakbyśmy zostali z tego świata wyrwani z korzeniami. U Miłosza pojawia się takie słowo zakorzenienie. Zakorzenić nas w bycie. To jest funkcja poezji. Natomiast należy pamiętać, że to słowo ocalenie w jakiejś mierze było kluczem do dyskusji w poezji XX wieku. Dość przypomnieć, że Różewicz pisze w tomie Niepokój swój najważniejszy chyba wiersz Ocalony. I jest to wiersz całkowicie ironiczny, którego nie da się zrozumieć dosłownie. Tyle na dzisiaj. Żegnam Was z kilkoma hasłami i zapraszam do samodzielnych poszukiwań, bo to, co powiedziałem, cóż, trudno nawet nazwać wierzchołkiem góry lodowej. Pozdrawiam, do widzenia.